Cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj pokażę Wam, jak usuwam skutki powodzi za pomocą koparkoładowarki i naszych umiejętności. Chcemy przywrócić ten oto zwalony most z tyłu na swoje pierwotne miejsce, tak żeby ludzie śmiało mogli dochodzić ponad rzeką do swoich domów. Płyta granitowa, na której spocznie drewniany most, już jest dobrze usadowiona, tak jak widać. Teraz przystępuję do nasunięcia mostu na ten fundament. Most jest już w górze nad rzeką, teraz pozostało przedłużyć połamaną konstrukcję i usadowić go na płytach fundamentowych.
Jak widać, most jest już nad rzeką, na swoim miejscu. Konstrukcja została wzmocniona. Tak jak widać, teraz pozostało przykręcić deski i barierki, ale to już nie należy do moich prac. Wszystkich zainteresowanych zapraszam pod kontakt 883 075 463. Pozdrawiam.